To co ja miałem, to poszło się jebać. Goni uczucie, jebana potrzeba. Nie chcę już dłużej, bo czuję, umieram. Pomocy trzeba, zadzwonię do niej. Wszystko wokół mnie to płonie przeze mnie. Serce wyplułem, nikt mi już nie weźmie. Powiedz, co zrobisz, jak zajdę nareszcie. Czekam na pogrzeb swój, to takie piękne. To co ja miałem, to poszło się jebać. Goni uczucie, jebana potrzeba. Nie chcę już dłużej, bo czuję, umieram. Pomocy trzeba, zadzwonię do niej.
Rozmowy z krupierem to moja potrzeba. Codziennie gonię jebane wrażenia. Te kurwy mówią, żebym poszedł się jebać. Szybki lodzik i na koniec kariera. Odstawię wszystko, żeby cię rozjebać. Jak się nie uda, no to żegnam i siema. Tylko ja dzwonię i nikt nie odbiera. Powtarzam ciągle, że jakoś da radę. Wiesz, co się dzieje, zawijam nad ranem.
Goni uczucie, jebana potrzeba. Nie chcę już dłużej, bo czuję, umieram. Pomocy trzeba, zadzwonię do niej. Wszystko wokół mnie to płonie przeze mnie. Serce wyplułem, nikt mi już nie weźmie. Powiedz, co zrobisz, jak zajdę nareszcie. Czekam na pogrzeb swój, to takie piękne.
Tylko ja dzwonię i nikt nie odbiera.
Nie chcę już dłużej, bo czuję, umieram. To co ja miałem, to poszło się jebać. Goni uczucie, jebana potrzeba.
Te kurwy mówią, żebym poszedł się jebać. Rozmowy z krupierem to moja potrzeba.
Goni uczucie, jebana potrzeba. Nie chcę już dłużej, bo czuję, umieram.
Szybki lodzik i na koniec kariera.
Wszystko wokół mnie to płonie przeze mnie. Serce wyplułem, nikt mi już nie weźmie. Powiedz, co zrobisz, jak zajdę nareszcie. Czekam na pogrzeb swój, to takie piękne.